Pierwszym krokiem będzie oczywiście zainstalowanie w prasie matrycy formatującej, czyli sizing die, która jednocześnie pełni rolę matrycy odspłonkowującej. To jest ta żerdź, która tutaj nam wystaje od spodu. Ponieważ ja tej matrycy już wcześniej używałem, ona jest już przeze mnie skonfigurowana, to znaczy ten kołnierz blokujący dokręcony jest tutaj tą śrubą sześciokątem na właściwą wysokość, także ja po prostu wkręcę ją do matrycy do oporu, aż do momentu, kiedy ten kołnierz oprze się o górną powierzchnię tej nakrętki tutaj w prasie i w zasadzie mogę rozpocząć odspłonkowywanie i formatowanie łusek. Odbywa się to w sposób absolutnie typowy. Przy tych łuskach 32 ACP potrzebne są naprawdę niewielkie siły, ponieważ jest to niewielka łuska. Gniazdo spłonki, małej spłonki nie jest jakoś tam szczególnie mocno osadzone, w związku z czym ta matryca, mówiąc krótko, ma tutaj lekkie życie w odróżnieniu od na przykład spłonek karabinowych, w których czasami ten pin odspłonkowujący niestety no, poddawany jest tak dużym naprężeniom, że potrafi się wygiąć i to jest powód, dla którego ten element, czyli ta szpila taka, która tutaj wystaje, jak kupicie sobie zestaw matryc, zwróćcie uwagę, jest to miły dodatek, jeżeli producent w komplecie daje wam na przykład 2 lub 3 takie piny, albo jeżeli sama jego końcówka jest wymienna i można ją wkręcić po deformacji się tego pinu, ponieważ w szczególności przy amunicji karabinowej czy przy dużych spłonkach pistoletowych, no niestety na porządku dziennym zdarzają się przypadki zgięcia czy też uszkodzenia tego pinu i producenci o tym jakby... O, coś spadło ze stołu. Zdarzają się przypadki uszkodzenia tego pinu, producenci o tym wiedzą, w związku z czym producenci lepszej jakości matryc po prostu dołączają w komplecie zapasowy pin odspłonkowujący po to, żeby taka niemiła niespodzianka nie, że tak powiem, jak to było w piosence Maryli Rodowicz, nie zgasiła wam światła w środku dnia, czyli nie przerwała wam dobrze idącej roboty. Tak robimy oczywiście z całą porcją tych łusek, którą planujecie obrobić. Ja odspłonkuję i sformatuję sobie około 100 sztuk i jak skończę, to zajmiemy się prochem. I teraz jeszcze jedna konkretna uwaga w przypadku tych łusek, które tutaj elaboruję. Mianowicie ja nie pamiętam, czy tak było przy poprzedniej serii, którą wytwarzałem, natomiast okazuje się, że te łuski Bellota, które w tej chwili mam odstrzelone do dyspozycji, Te gniazda są na tyle czyste i wolne od zanieczyszczeń, tu są naprawdę jakieś minimalne ślady, że tu cokolwiek było odstrzeliwane, w związku z czym ja odpuszczam sobie proces czyszczenia tych gniazd, dlatego że no nie jestem aż takim, że tak powiem, detalistą. Jak widzicie, one w większości przypadków wyglądają tak, jakby tutaj w ogóle się nic nie działo. Dlatego ja po prostu step czyszczenia gniazd sobie odpuszczam, będę te łuski elaborował, będę je spłonkował dokładnie w takim stanie, jak one wyszły z matrycy, ale oczywiście musicie pamiętać o tym, że żeby pozwolić sobie na tego typu skróty, to musicie mieć jakieś doświadczenie już z materiałem, z którym pracujecie. Ja kiedyś w przypadku kalibru 9 mm to były chyba naboje oryginalnie z spłonki, które strzeliłem z Magtecha, i również pozwoliłem sobie na taki skrócik, mianowicie stwierdziłem, że nie będę czyścił gniazd spłonek, tam w nim było trochę jakichś takich przypaleń, okopceń. Okazało się, że niestety ta warstwa kopcia tego spalonego materiału ze spłonki po wciśnięciu nowej spłonki pod spłonką działała jak taki amortyzator, w związku z czym energia, którą przenosiła na spłonkę, energia kinetyczna, którą przenosiła iglica, mówiąc krótko, była amortyzowana przez tą warstwę, która podlegała ściskaniu czy też wyciskaniu tam gdzieś w głębi, w gnieździe spłonki. No i okazało się, że część z tych spłonek po prostu nie odpaliła. W związku z czym, jeżeli byście planowali robić tego typu skróty, to naprawdę upewnijcie się, że ten produkt, który końcowo wam wyjdzie, no po prostu będzie poprawnie funkcjonował. Tak jak mówię, ja nie jestem ortodoksem. Jeżeli widzę, że gniazda spłonek są czyste, to nie będę ich drugi raz szorował, dlatego że za każdym razem drapanie ich czymś tam w środku to jest tak zwana obróbka ubytkowa. Zawsze to gniazdo się poszerza, ono później mniej pewnie tą spłonkę trzyma, w związku z czym jeżeli mogę uniknąć tego etapu, który może część tego materiału stamtąd zebrać, nawet jakimś miękkim narzędziem, to po prostu tego nie będę robił. Natomiast jeżeli mam łuskę, co do której mam wątpliwości, czy ta spłonka na pewno wbije się tam aż do samego dna, dotykając metalicznej części gniazda spłonki, to ją po prostu oczyszczę, dlatego że ryzyko, które z tego się materializuje, jest takie, że część tych spłonek może wam zwyczajnie później w pistolecie nie odpalić. I teraz zanim zabierzemy się za końcowe rozważania na temat ilości i rodzaju prochu, które nasypiemy do tej amunicji, zrobimy sobie jeszcze jedno ćwiczenie. Ja oczywiście już je wcześniej wykonywałem, natomiast chciałbym, żebyście zobaczyli jeszcze raz, jak to wygląda. Mianowicie zmierzymy sobie pojemność łuski w grainach H2O. Robimy to w ten sposób, że ustawiamy łuskę na wadze.
Zerujemy wagę. Ona jest w niej oczywiście spłonka, dlatego że oczywiście woda by nam wyciekła dołem, gdybyśmy tego nie zrobili. I teraz w momencie, kiedy mamy taką spłonkę już na wadze, napełniamy ją powoli. W moim przypadku jest to mieszanka wody z izopropanolem, po to, żeby ona lepiej zwilżała ścianki tej łuski. I wypełniamy aż do osiągnięcia płaskiego meniska. Ten menisk wyszedł mi już w tej chwili nazbyt bogaty, mianowicie jest to menisk wypukły, dlatego za pomocą szmatki odciągnę z powierzchni część tej wody. Patrząc sobie przy okazji pod lampą, o, to jest mniej więcej tyle, ile powinno się w niej znaleźć. Ta łuska ma pojemność 9,4 graina H2O i taką ilość, taką wartość zastosujemy do obliczeń, które sobie wykonamy w programie QuickLoad. W międzyczasie muszę gdzieś w pokoju dziecka wypożyczyć sobie ze dwie tacki, ponieważ tackę elaboracyjną moją, że tak powiem, ogólnego użytku mam w tej chwili zajętą na inny projekt, który tam w niej spoczywa w stanie częściowo zrobionym. W związku z czym muszę sobie coś, może być taka i może być taka. To się nada. Także mamy już wszystko, czego potrzebujemy, oprócz prochu.